Wielkie koszykarskie święto. Finały play-off rozpoczęte. Na parkiecie dwa teamy, PGE Turów Zgorzelec i Asseco Prokom Gdynia. Drużyny już trzykrotnie spotykały się w finałach i za każdym razem zwycięsko wychodzili z nich koszykarze z Trójmiasta. Przed każdym meczem solidna rozgrzewka, obowiązkowa i nieoceniona, bo stawka najwyższa, tytuł Mistrza Polski.
Zaczynamy najważniejsze mecze w tym sezonie w polskiej lidze. Pewnie przy komplecie albo w okolicach kompletu publiczności impreza na około 5000 osób.
Pierwsze dwa finałowe mecze to spotkania w gdyńskiej hali. Kasa Stefczyka towarzyszy w nich koszykarzom i kibicom, a kibice zawsze pomagają jak mogą. Na parkiecie panują nie mniejsze emocje.
Jesteśmy dla zabawy i pomóc drużynie, żeby wygrała dzisiaj.
Nasi nerwowo są osłabieni, ale damy radę.
Najważniejsze to znaleźć dobry sposób, by zagrzać do boju swoją drużynę i jednocześnie wybić z rytmu przeciwnika.
Żeby było dobrze, przede wszystkim trzeba dobrze uderzać mocno, bardzo mocno i rytmicznie.
Koszykarze walczą ostro pod koszami, a trenerzy, jak to bywa w finałach, przechadzają się nerwowo wzdłuż linii boiska. Liczy się tylko jedno – wygrana. Dla kibiców nie mniej ważna jest też dobra zabawa i atmosfera finałów.
Hala jest super, atmosfera jest świetna. Mam nadzieję, że Turów wygra w końcu. A jak nie, to będziemy wicemistrzami, to też jest okej.
U nas jest tak, że zawsze podchodzimy do siebie, rozmawiamy przed meczem. Dzisiaj było tak samo, że tutaj kibice z Turowa do nas podeszli.
Rywalizacja o tytuł Mistrza Polski będzie toczyć się do 4 zwycięstw. Faworytami w walce o złoto są koszykarze z Gdyni. Choć być może zespół ze Zgorzelca pokusi się o niespodziankę i zdetronizuje aktualnego mistrza Polski.